W tym filmie zagramy w przerażający horror o takiej strasznej kozie w Minecrafcie. No, koza potwór. Więc jeśli się boicie, to nie oglądajcie tego filmu. Jeśli się nie boicie, to zapraszam do oglądania. Okej, jesteśmy na serwerze, gdzie grasuje ten Goat Man. Gdzie on jest normalnie taki straszny, że ja nie wiem po prostu, jak ja to wytrzymam, więc dobra. Podobno on się pojawia często w nocy i straszy, więc ja nie chcę go spotkać na mojej drodze, <laughs> więc no, jestem ciekawy, co on nas tutaj czeka. On jest ogólnie w cave'ach, ale jest też na takim dworku. Okej, na początku weźmiemy sobie wiadro z wodą, żebyśmy porobili sobie klacze, bo nie mam nic innego do roboty. Na przykład zrobimy sobie, oj, tutaj takiego klacza. No wiecie, bo ja chcę się przy okazji tego filmiku nauczyć trochę klaczy, <gasps> żebym się trochę odstresował. Wiecie, o co chodzi, okej. Okej. I muszę jakoś tam wejść, więc wystarczy wylać tu wodę, podbiegnąć tu. Ja się tak boję teraz. Ale ta muzyczka mnie już rozwesela. Czekajcie, ja sobie wezmę się do góry. Okej. Tak o, w ten sposób. Grało się przez te 8 lat w Minecrafta. Znamy różne taktyki, widzowie. Ja się zaczynam bać, tak szczerze powiem. Więc wezmę sobie jeszcze nederytowy mieczyk. Nie wiem, jak się wpisuje nederytowy, więc weźmiemy sobie diamentowy, będzie wiele szybciej. Dobra, zeskoczymy sobie klaczem, będzie szybciej. Nieco nie mogę się doczekać tego kosa człowieka. Czuję, że on tu zaraz będzie. Ogólnie on jest już wgrany, więc muszę jakby uciekać. Już niektórzy youtuberzy to nagrywali, ja jestem tak obcykany. Widziałem ich reakcję na to. Ja bym skoczył do wody, ale wiem, że mi się to nie uda, dlatego zrobię ryzykowne wiadro, dobra. A, i teraz muszę wchodzić, fajnie. Wiecie co, na początku zajrzyjmy do cave'a. Naprawdę. Ja nie wiem, ja mam miecz, więc ten Goat Man. Nie, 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 nie. Boję się. Ej, włączymy sobie noc. Time, set, night. Oj, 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 oj. Teraz zacząłem się pcykać. Jestem podjarany. Tutaj nic ciekawego. O, nie ma! Jezu! Co on tu robi? O, creeper! Nie, nie, nie. Okej, water. Ale co on tu robi? On jest zamknięty w barrier blockach chyba. Tak jest zamknięty. O, Jezu, jak ja się go cykam! Ja go nie chcę widzieć.
On mnie może zaatakować? A uleczę go zombiaczka. <laughs> Żartowałem. Nie no, chodź tu, zombiaczku. Szkoda mi go. Żartuję. Pal się. Jak on stąd wyjdzie? Jak chcę wejść tutaj? No, na niego. Goat Man. Czekajcie, wezmę sobie jego jajko. Nie znam komendy, więc wezmę sobie z Creative'a, pozwólcie. Ok, jesteśmy na Creative'ie. Goat Man. Ojojoj! Ej, dobra. Wiecie co, ja sobie nawet wezmę tarczę. Tarcza. To jest po angielsku. Dobra, nie wiem. Koksy sobie wezmę na pewno. Apple. Dużo koksów, dużo koksów. Będzie bardzo dużo seria z takich strasznych i takich innych nawet modów na CurseForge, więc naprawdę polecam. Będziecie mogli oglądać. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Gdzie on jest? Jezu, się wystraszyłem. Tak, hitać? Nie, lepiej nie, lepiej nie. Okej. Survival. Zjedzmy sobie koksa. Bo teraz zrespi się Goat Man. Uwaga, czy on mnie będzie gonić? Cześć. Uuu! Nie! Nie chcę w to grać. Ja nie chcę w to grać. On jest straszny. Posłuchajcie tego dźwięku. Jezu, jak ja nie chcę w to grać. Zabiłem go. Nie chcę w to grać. Już lepiej by było z kimś. Dobra, wioska, zgarnę sobie jakieś itemy. To Jezu. Ja sobie wyciszę dźwięk, no bo ja te... Ciekawe, czy on może zabić villagerów. Idzie sobie w tamtą stronę. I co zrobi Goat Man? No, co on zrobi? Okej, ja go zabiję, pozwólcie. Ja się go tak boję. Nie chcę tej muzyki słyszeć. Czekajcie, zrobimy tak, że ja zrobię takie pomieszczenie, gdzie będę miał bloki i go tam zrespię po prostu. On tu nie wejdzie. Czekajcie, bo nie wiadomo, czy lepiej tu, czy tam. Okej, tutaj będzie lepiej. To jest taki jakby hunter fajny. Okej, bo survival i lecimy. Czego tu gdzieś zrespię? Jest. Goat Man. On chce tu wejść. On chce tu wejść. Jakbym go z łuku jakoś zabił. Moja misja to jest zabicie go. Jest taki straszny. Ja wejdę sobie na domek. Cześć, koza człowiek. Ej, on będzie mi śledzić?
Kozo człowiek! Tutaj, tu masz villagerów w ogóle. Ja wychodzę z serwera. Tylko mnie zacznie atakować. Ciekawe, czy on jest szybki. To jest mega ciekawe. Bo ja wejdę na to. Ja jestem mega ciekawy, czy on jest szybki. Ty, gdzie on jest? Może się teleportować? Może. Komu się tu zrespi na ryjoku. O nie, ja nie chcę. On tu gdzie będzie gdzieś. Tu gdzieś będzie. Na 100%. Ty, go faktycznie tu nie ma. Się potrafi teleportować. Czekajcie, bo może jest jakaś specjalna mapa z nim pod ziemią. Ty, co jest? To prawie ten, Deep Dark. Dobra, ja się już nie cykam, ja go respię po prostu. Muszę się oddać jak najdalej tej wioski. Zobaczcie, może będzie moją twarz widać taką na spektatorze. Patrzcie, jest. Jest moja twarzyczka Edek. Edek z face. Okej. Czy mam taki nos? To będzie ważne. Dobra, ja się już nie boję. Ja go po prostu respię i uciekam. Zobaczymy, czy jest szybki. Nie! Zostaw mnie, panie gołcie. Mbappé. Gołcik. Ja go chcę. Ciekawe, że on mocno bije. Mocno bije. Mocno bije! Nie! Załatwił mnie! Załatwił mnie, ale ja takiego klacza zrobiłem. Pytanie, czy on tu jest? On tam gdzieś był z fireblokami. Okej, bierzemy wiadro z wodą. Time set day też włączę. Time set day, dobra. I które to jego jajko? Te? Nie, to jest zwykłej kozy. Ja już się boję kóz od dzisiaj. Jest jakiś tajemniczy gość oprócz tego Goatman? Co to było to, bo dawno... A ten villager, dobra, to już wiem. I tu są ogólnie te stare jajka, dopiero teraz się skapnąłem. Czekajcie, wezmę sobie jakąś zbrojkę, żebym miał. To mi się tu przyda. Nie wiem, to tu totem, totem. To też jest najważniejsza rzecz, żeby walczyć z tym bossem. Bierzemy sobie też nederytowe rzeczy. Bum, bum. I ja się lepiej czuję właśnie z tarczą. Weźmiemy sobie z dwie tarcze. A nie, bo totemu nie będę mieć. Hit.
Dobra, i tak mi ta tarcza mi nic nie da, więc jak mi skończy mi się totem, to skończy mi się totem. Koksy! Koksy, bym zapomniał. Zakładamy zbrojkę. No i co? Lecimy chyba. Dobra, już mam jego jajo. Idę z nim walczyć, chodź tu. Ho, ho. Ej, dobra, on teraz nie ma ze mną szans. On nie ma teraz ze mną szans. Idź go, Atman. Goatman, dobrze, mam dźwięki wyciszone. Dobra, koks, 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 koks. Muszę z nim wygrać chociaż raz. Załatwiłem go! <laughs> Loser. Ej, gdyby nie złote jabłka, to on by miał jakąś tam delikatną szansę. Wezmę sobie z jego 30 jajek. Ej, tak dwóch naraz chcę. Dobra, ostatni raz, już bez zabawy. Potem idę do cave'a. Okej, leż. Okej, oni nie zadają mi praktycznie nic, więc jeden zaraz będzie leżeć. Ja sobie im dam fory, zrobię sobie water skilla. Taką mega akcję pod filmik. <laughs> Nara, nara. On nie umie pływać. No, ja lecę, pozwólcie mi go, gołty. Nie mogą się wydostać. Te kozy. Umie pływać? No tak pływać nie umiał. No chodź. Chodź na bójkę. Dobra, oni mam to gdzieś, może kiedyś wrócą. <gasps> Plawa. Okej. Cześć, gołcie. Ho, ho, żadnego totemu. Do lawy. Ej, ja chcę do lawy go. Daj, do lawy. Ty, bo ja dednę. Ty, bo ja dednę. Nara, gołcie. Dobra, ja mu strefę chcę zadać. Dobra, o, ja mam oczywiście fire resistance. Więc jest luzik. Gdzie ten cały typ jest? Ty, no bo to jest bez sensu, jak oni w wodzie są. Czy on dedł? Nie, on się topi. Ty, dedł. Bambik. A bo oni się topią! Deadly. Czekajcie, bo mi przeszkadza ten, to. Dobra. Ja idę do góry. Ej, muszę użyć mojej sekretnej taktyki na spinanie się do góry wodą. Wiecie, że ja jestem Minecraftowym graczem i znam się na takich rzeczach. Więc o Jezu, ale naprawdę, ja jakbym miał dźwięki włączone, to bym się cykał, to fest. Fest bym się cykał. Dobra, przestańmy gadać, po prostu zaraz kolejnego tego Goatmana. Tylko, co to za jego? Nie przyda mi się, okej? Nie przyda mi się. Co on tu robi? Co on tu robi? Ej, dobra. Ale on jest szybki.
Pewnie te owce się zastanawiają, co on, z kim on walczy? Ale walczy z takim czymś! Normal, on jest szybki. On jest szybki. Nie, nie, nie rób tego, ja nie chcę. W sumie będę miał akcję pod filmik. Gdzie? Po, zrobiłeś? Okej. Czy tu jest jakieś coś? Zepnij mnie. Panie Goat. Hum. Nie, nie, ja chyba nie zrobiłem. Gdzie on jest? Nie ma go. Prawda go nie ma? Się tu pierda. Aha. Co on robi w cave'ie? Jakie on ma czerwone oczy! Gdzie on jest? No chodź, chodź. <gasps> On się topi, on się topi. Nie umie pływać. Ja go jeszcze dobiję. Ty, bo ja zaraz dednę, a nie on. Dobra, dawaj. Mądry? Tak się ze mną zadziera, chłopie. Okej. Okej, muszę mu jakąś strefę dać. Okej, mi się już bąbelki kończą. Okej. On się dusi już. O, wyszedł! Ach, dedu. To cię. Ja sobie ucieknę. Teraz zrobię taką dobrą akcję pod filmik. Mam totem, więc jak denę, coś nic nie stanie. Czyli zrespię go i dwa. Okej. Dawaj. Bye, Dream! Aha, fajnie. Fajnie, bo ja dedo. Mam loa, fajnie. Jeszcze nie zrobiłem klacza przez niego. Ha. Muszę się bardziej martwić, bo ja totemu nie mam. Okay. Tarcza, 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 tarcza. Chodź tu. No, no co? Szaleję. Trzeba się uczyć tak techniki z nim. O Jezu, jak on wariuje! Nie, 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 nie. Błagam! Błagam! Cave, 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 cave. On w cave'ie ma takie czerwone oczy. Ty zniknął! Zniknął. Ty, gdzie on jest? Zniknął. Zniknął. Odzyskam szybko moją wodę, bo bez niej nie jest ciekawie mega. A, aż trochę nasionek poniszczyłem. Głód mi spadł, muszę się sprężać. To jest taka góra górowska. Tak zwana góra górowa. O! Dałem jej nazwę. Ej, dobra, robi się noc, więc teraz będzie pewnie... On się będzie respił. Już to by było bez sensu, jakbym musiał go cały czas jajkiem respić. On się zrespi gdzieś. Creeper? O, on mi da akcję pod filmik. Ale dobra, nie. Zjedzmy sobie koksa, bo on w każdej chwili może się pojawić. Hum, hum, dobra. Luz. Na razie tam idziemy. <gasps> Co on tu robi? Co on tu robi? Jak on zawala! Jak on zawala!
Hop! Nie! Jak on zawala, jak on zawala, jak on zawala! Nie, nie! Jak on zawala. Gdzie on jest? Goni mnie! On jest taki szybki! Jakby był to taki horror z pająkami. Przecież, no patrz, jak on jest szybki! W tą noc! Idź. On się tu normalnie zrespił, gość. Ty, gdzie on jest? Creeper? Może mnie tak rozwalić? Nie. Jezu! Co on tu robi? Brat się przed moją twarzą pojawił. Trzecie. Dwa. Dawaj. Gdzie? Dobra. Spowolniłem go, spowolniłem go. On do wody nie wejdzie. On do wody nie wejdzie. On nie umie pływać, więc jest luz. Jest luz. Tepnął się tu! Przecież on się tu tepa! Rozwalamy, gada. Czy ja z nim... Zrespiłem jeszcze dwóch! Niechcący. Nie. Nie no, on jest straszny! Myślałem, że to będzie taki normalny horror. Następnym razem gram horror z żabką. Naprawdę. Nie, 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 nie! Zostaw mnie, bratku! Aha, mają taktykę fajną. Iść do góry i nawalać mnie stamtąd i nie iść do wody. Ty, oni są dobrzy nawet, taki mają umysł. Gdzie ten drugi? Zniknął. To fajny ten koza typ. Bym miał przy nim uciekać tak, to bym się zesrał. Ej, mi się wydawało, czy tam jest portal do Netheru? Czy mi się po prostu wydawało? Ty! <gasps> Ty, on mnie nie goni, jak ja na niego nie patrzę. Chyba to tak działa. Ale on tu się... Creeper! Jezu! Drzewo! Dziękuję, że jesteś. Ty, ja go creeperem rozwalę. Creeper, dawaj. Dzisiaj jesteś moją bronią. Ojej! A, deda, deda. Nie, ale on się... Dobra, najważniejsze jest to, że jak ja na niego nie patrzę, jak on się respi, to on mnie nie atakuje. Dopiero jak się popatrzy. Jest luz. Zrespi się. Ja na niego nie patrzę. Ja nie patrzę na ciebie, panie kozo. Koniec. O, no ja nawet się nie popatrzyłem! Panie kozo! Jeszcze ząbek mnie nawala. No atakuj innych, a nie mnie, kozo. Jeszcze mały ząbiak, OS. Nie, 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 nie. O, w nocy jest taki szybki i taki straszny!
Nie, nie, no kozo, proszę, jeszcze szkielet. Już wolę tak grać takich normalnych tych niż takie straszne mody. Myślałem, że na Minecrafcie mody nie są straszne. Zniknął. Zniknął luz. Kiedy ten mały kurdupel przestanie mnie gonić? O deda, dedasz. Chciałeś? Ile ich tu jest? Traf w niego. Dobra, wywalone w nich. Ja nigdy nie byłem tak przestraszony. Szkielet! Brawo. Odkryłem Amerykę. Nie trafił. Z jakiego... Ba, bum. W ogóle we mnie trafił. Dopiero dostałem osiągnięcie no thank you. No today, thank you. Czyli nie teraz, dziękuję ci. Zrespił się. Ja na niego nie patrzę. Tam stoi kozomen. Dopiero jak na niego popatrzę, to mi się skapnie. Więc ja wolę nie iść tutaj. Okej. Siema kozo. Czy szkielet? Chyba. Odwracam się. Goni! Nie, woda, bo woda, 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 woda. Gdzie moja woda? Gdzie moja woda? Gdzie moja woda? Już ja bez niej nie przeżyję. Wodę wypuściłem. Creeper, daj, mój bohaterze nowy. Dobra, jest. Wpadł. Gdzie moja woda? <gasps> Mam loa. Chciałem jednego jeszcze zrespić. I nara, nara. Dobra, creeper, creeper, błagam. Dobra, dobra. Rozwaliłem ich. Tylko szkieleta zostało, ale ja uciekam. Uciekam, uciekam. Co on tu robi? Nie. Nie today, no today. Wody nie mam. Przez nie nie mogę przeżyć. Nie. Nie, no zostaw mnie. No, on nie oberwał nawet. Nie no, oberwał. Creeper, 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 creeper. Jest, dostał. Okej. Nie no. Gdzie on jest? Kozomen. To on się pojawia i znika. To jest najlepsze. On tu na drzewie jest. Patrz na niego. Siema. <gasps> Nie no. Co on robi? Tak się zesrałem, że musiałem z serwera wyjść. Dobra, wchodzę na serwer i oby go tam nie było. Błagam. 3, 4. Daj, rusz się serwerze. Jest tu! Czekajcie, ja ich wszystkich naraz walę. Ciekawe, co oni mi dadzą. Jezu, ile ich tu jest!
Ła! Ła! Dobra, ich wszystkich powalę. To są takie lagi. Nawet nie jeden nie leży jeszcze. Koks, koks, koks. Jak ja za późno zjem koksa, to koniec. To lipa. Bo już jeden widziałem, że zdech. Jak ja ich wszystkich pokonam naraz. Jezu! Czemu oni tak stoją? Cześć. Się nie rusza. Nie mogę go hitać nawet. Jakiś jumpscare? <gasps> Dobra, znika. Znika. Dobra widzowie, więc ja was bardzo dziękuję za oglądanie. Następny horror, jaki chyba nagram, to From the Fog. Tam gdzie będzie Herobrine się pojawiał. I to będzie chyba o wiele, przepraszam, o wiele straszniejsze. Przestań. Więc bardzo polecam. No i trzymajcie się. Cześć. Psst, piszcie, powiem, jakie horrory mam nagrać następne.